Witam kolegów, koleżanki, hodowców śledzących moje poczynania w lotach gołębi dorosłych. Mamy dzisiaj 8 lipiec. Lot z miejscowości Halberstadt z Niemiec. 745 km jest do mnie. Gołąbki wypuszczone o godzinie 5:55. Odeszły ponoć bardzo ładnie. Po trasie warunki są takie, nawet takie w miarę. Burzowo ponoć po trasie, z wiaterkiem lekkim w ogon całą trasę. Dość tak parnawo, 20 parę stopni. Liczę, że na godzinę 15 powinny się gąbki meldować, może trochę wcześniej. Zobaczymy. Ja na ten lot dałem 35 sztuk. Dałem 5 roczniaków. Ekipa w sumie najmocniejsza, jaka mogła na tą chwilę być, tak mi się wydaje. Jak to wyjdzie, zobaczymy. Postaram się dzisiaj kolegom nagrać i lot maratoński, jak u mnie wygląda. Czekamy na gąbki. Mam pierwszego gąbka, ląduję z maratonu. Godzina jest 14:16. Także czas ma bardzo przyzwoity, można powiedzieć. Czekamy na kolejne. Trzeci, czwarty. Dwa na raz siadło. 14:31. W sumie 4 sztuki, jednego nie zdążyłem nagrać. Jest piąty. Ok. Tego się udało nagrać. Wcześniej znowu jednego przegapiłem. Także mamy siódemeczkę. Mamy ósemeczkę. Odbity. Jest 8 sztuk w pół godziny w sumie. Także nieźle. Jest dwie sztuki. Gdzieś zaleciały z tyłu. Nie widzę. O, są. Wow.
Jest później się
No nie za bardzo na mojego gołębia wygląda.
No i tak wydaje, że
Niezdecydowany coś.
Tak, zaraz dalej pójdzie chyba.
Coś pomylił.
Coś się mu pomyliło. Chwilę temu 4 sztuki było, ale nie nagrałem jednego, bo wszystkie 4 we wlot szybko weszły, także nie było szans na reakcję nawet.
no to ładnie.
Ale ten na pewno nie jest mój gołąb. O, już poszedł dalej.
Namoczył się trochę.
17 sztuk. 40 minut.
To wejdzie to.
Niestety, ale ciężko jest coś nagrać.
Niestety.
Koledzy tutaj siedzą u mnie, obserwują i mówią, że no nie ma szans, żeby to kamerę uruchomić tak szybko, bo gołębie praktycznie siadają wprost na wlot i wchodzą w ciągu sekundy.
No, musimy przy wlocie stać i kręcić.
No, dokładnie.
No ładnie ci.
No nic, nagramy i później jak się zachowują w gołębniku. Na razie jest 18 sztuk, 45 minut. Jak na maraton, to myślę, że lot kapitalny. Czekamy dalej.
Jest następny.
Widzę go. Dosłownie idą jak 300 dzisiaj gołębie z tego maratonu. 22 sztuki. Jeszcze nie ma godziny.
To ładnie.
O, jest kolejny. O, jest następny. To się udało nagrać. No jest następny.
Kapitalny lot jest. No, skoki.
24.
Tym lotem.
Pięknie.
No.
Jest kolejny.
No, masakra.
Dosłownie też po minucie. Nawet dwa jest naraz. Jest kolejny, panowie.
No.
Jazda gdzie się zrobiła.
Także... O, coś się zegar zawiesił chyba. <laughs> Jeszcze jednego widziałem. Ląduje, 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 jest.
Jest następny, leci ci chyba. Nie, to próbuję.
Nie, nie, nie.
Lufka to jest.
No jest. 20... Ile? 27, nie?
Jakoś tak.
Jakoś tak. 35 włożonych. Także jeszcze chwilka i mam nadzieję, że może będzie komplet dzisiaj nawet. No i po locie. Maraton zaliczony. Pierwszy. Kapitalny lot. Zakoszowane 35 gołąbków. Brakuje dwie sztuki na tą chwilę. W godzinie miałem 28 gołębi. Jeden z lepszych moich maratonów, tak mi się wydaje. Oczywiście lista wszystko pokaże. Ale z tego, co już się słyszy, to wyszło bardzo dobrze. Gołąbki zdały egzamin na stówę. Lot ogólnie wydaje mi się lekki. 14, 15, 16 pierwsze były gołębie. Także miała prędkość dość przyzwoitą. Raczej nie zmęczony. Wiaterek jednak troszkę im pomagał cały czas. Dobra. Tu jest klasyk. Jak widzimy, wszystkie celki wyzamykane. Czyli wszystkie w domu. Już minęło 2 godziny. Po pierwszych gołąbkach myślę, że jeszcze chwilka i będziemy je rozdzielać. Karma jest zawsze u mnie po locie taka dość lekkostrawna. Pierwsze karmienie musi być lekkie raczej na pewno. Później damy coś mocniej im pewnie jeść. Super wyszło. Super wyszło, bo obawy z lekka były. Pogoda była niezapewna. Lepiej pokazywały na niedzielę pogodę, ale jednak nie przeszkodziło dzisiaj mi w niczym kompletnie. Dwie sztuki brakuje jeszcze. Brakuje dwóch gołąbków, które zostały no, z nowości w sumie. Nabywane gołębie. Roczne, bo dawałem je roczniaki. Dawałem roczniaków 5. Brakuje 2.
No i dzisiaj siadały te gołąbki, które do tej pory siadały szpicowo. Nie było bardzo przypadków takich gołębi niepewnych. Siadały takie, które do tej pory były w czołówce w oddziale moim. Za tydzień 300, jeszcze jeden maratonik. No i odpoczynek. Dla gołąbków wakacje. Będzie im dość. Napracowały się konkretnie. Sezon był dość dziwny. Także będą miały zasłużony odpoczynek. Dobra. Wszystkich kolegów pozdrawiam, koleżanki z grupy, z Facebooka, z YouTube, obserwujących moje poczynania. Wszystkiego najlepszego. Dobry lot.